Dzień dobry, dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Smocze opowieści. I co dzisiaj Smocze opowieści chcą nam podpowiedzieć? Zacznijmy od tej wesołej karty. Kiedy ktoś uważa, że zwariowałeś, odpowiedz mu po prostu: no tak, mam przecież wyjątkowo wspaniałego świra. I to niech będzie tam tym motywem przewodnim. Jeśli ktoś ci mówi, że nie odważaj się na to, zostań w tym miejscu, gdzie jesteś, bo tu jest miło, przyjemnie, przytulnie, powiedz mu, mam świra, robię swoje. Bo karty podpowiadają, coś już jest zbyt długo, coś już jest naruszone. Ta struktura, w której tkwisz, zaczyna się rozpadać. Możesz tkwić w niej dalej i poczekać, aż ta wieża runie do końca. Tak sama z siebie, bo fundamenty są nie takie. Bo przy budowie związku, przy budowie układów w pracy coś poszło nie tak i to wszystko się rozpada. Ale można w tym tkwić. To twój wybór. Pamiętajmy, to my wybieramy. To my mamy wolną wolę. Możemy tkwić w tym rozpadającym się układzie albo mieć świra i ruszyć, bo zarówno piątka mówi, możesz pójść do przodu, możesz się cofnąć. Twój wybór, co zrobisz, ale nie tkwi w tym miejscu, gdzie jesteś, bo tu nie jest ci dobrze. Ten kamyk w bucie, który cię uwiera, podpowiada, zrób coś. Można, powtarzam, można tkwić w układzie i to tu karty nie mówią, czy to jest układ związany z pracą, z, ze sprawami y, układów y, partnerskich, czy może wśród przyjaciół, bo pamiętajmy, Pewien okres z przyjaciółmi, tymi nawet najbardziej od serca, będziemy szli ramię w ramię, ale w którymś momencie nie wszyscy będą szli w tym samym kierunku co my. Niestety, energia Ziemi bardzo mocno wzrasta. Linie czasowe się rozchodzą. Część osób, które do tej pory wibrowały tak samo jak my, zmienia swoją wibrację. My zmieniamy swoją wibrację. I to nie jest niczyja wina. To nie jest nic złego. Każdy z nas przyszedł tu po swoją lekcję. Po to, aby czegoś doświadczyć. I każdy idzie w inną stronę. Część osób idzie dużo, dużo szybciej niż my, część idzie wolniej. I nasze drogi się rozchodzą. Nawet jeśli mieszkamy w tym samym mieście, ileż to osób już się nie spotyka. Chociaż mieszkają blisko nas, chociaż pracują gdzieś w pobliżu. Przestajemy ich nagle widywać, bo już nie współgrają nasze wibracje. I z tym się trzeba pogodzić. Możemy zostać dla towarzystwa w tych innych wibracjach. Tu nie ma znaczenia, czy ktoś ma wyższe, niższe. Każdy ma swoje. Ale możemy zostać w tych wibracjach, w których jest ktoś, kogo lubimy, albo pójść swoją drogą, bo karty mówią: ruszaj, ruszaj, rób to, co masz do zrobienia. Nie tkwi w jednym miejscu. Piątka to wibracja, która mówi ruch, ciekawość, zmiana. Coś, coś muszę robić, gdzieś muszę podążać. Mogę wstecz, oczywiście, ale mogę równie dobrze odważyć się i zrobić krok do przodu. Piątka nie lubi stagnacji.
Piątka nie lubi tkwić w tej sypiącej się wieży. Ale pamiętaj, to jest nasz indywidualny wybór. Czy będziemy tkwić w tych układach, które już nam nie odpowiadają, czy mimo wszystko zobaczymy, że coś jest na rzeczy, coś trzeba pozmieniać. Możemy remontować tą rozpadającą się wieżę. Można. To jest nasz wybór. Ale równie dobrze możemy albo odejść od tej rozpadającej się wieży, albo ją do końca zburzyć i na tych ruinach zbudować coś nowego. To jest nasz wybór. Tutaj karty nie mówią, w jakiej dziedzinie życia to się dzieje, bo każdy, to jest ogólne czytanie, więc trudno, żeby bardzo uszczegółowić, komu co się wydarza, bo u jednej osoby będą to problemy i właśnie te sypiące się mury w pracy, u innej w związku. Ale to od nas zależy, co zrobimy. Może być sytuacja, gdzie sypie się zarówno związek, jak i praca, sprawy w rodzinie, bo zbyt długo tkwiliśmy w takim nie, nierównowadze. Zbyt długo próbowaliśmy zamknąć oczy na to, że coś się dzieje, a my, zamykając oczy, zasłaniając sobie pole widzenia, twierdziliśmy, nie, nie, wszystko jest w porządku. Ze strachu, ze strachu przed tym, że trzeba podjąć decyzję. Teraz karty podpowiadają, rusz się wreszcie, bo za chwilę naprawdę wszystko się posypie. W mniejszym, większym stopniu, ale zacznie, zacznie to się rozsypywać. U innych to będzie dopiero początek tej zmiany, u innych już, już praktycznie rozsypują się nawet fundamenty, ale dalej tkwimy w tym układzie. W pracy, w, w, w związku, w sprawach finansowych.
Podejmijmy decyzję. I tej odwagi, tej ciekawości, jak to będzie, kiedy podejmę decyzję i ruszę. Jest takie piękne pytanie, mówię to za Klaudią Pingo. Co może być jeszcze lepszego w mojej sytuacji? Co może być jeszcze wspanialszego, co mi się przydarzy? To dzisiaj proponuję powiedzieć i zacząć działać, aby zobaczyć, co jeszcze wspanialszego może mi się przydarzyć. Bo przyszliśmy tu po lekcję, po to, aby nauczyć się czegoś, czegoś doświadczyć. Pięknego doświadczenia. Dziękuję ślicznie za obejrzenie tego filmu.